Jeszcze więcej FNAF 2. To jest moje 13. nagranie. Próba, nie wiem która. Na pewno nie 13. A nagranie jest 13. Módlmy się, żeby tak jak przy 4.20 była próba 13, tak tutaj będzie nagranie 13, które będzie szczęśliwe. Proszę, błagam, w imię Ojca i Syna, i Ducha. Dajcie mi siły. Zapomniałem, zlagowało mi mózg, zapomniałem, co się robi, jak jest Toy Bonnie i nie ma blackoutu, nie? Dawno tak nie miałem. Jezu. Naprawdę jestem jakiś kurwa retarded czasami. Późno wszedł. Dobra, trzy cykle i to naprawiamy. Pierwsza. Drugi cycle, cykl, whatever. I trzeci. Okej, nie jest źle. Jest po prostu kiepsko. No! Ziom. Nie wkurwiaj mnie. Okej, może wystarczą dwa cykle tym razem. Bo za trzecim to już Toy Bonnie się znowu pojawia. Okej, wystarczyły dwa. I teraz starujemy.
Druga. Mało! Za mało! Okej. To i Bonnie wszedł. Możemy teraz poświęcić trochę czasu. Więcej na naprawienie Music Boxa. I teraz stalujemy. Takie myślę jest dobrze. Trzecia. Nie daję rady. Absolutnie nie daję sobie rady. Pomocy. To mi niewiele dało, ale zawsze coś. Czwarta. Muszę teraz go nawindować.
Okej, jakoś dało radę. Jeszcze 2 minuty. Mniej. Stał. Wind. Mały wind, ale... Piąta, come on. Jestem blisko. Ale muszę teraz naładować. Jeszcze minuta. Kurwa. Właź mi tu. Proszę. Proszę. O! O! O, merci. Musimy to naprawić. Jeszcze pół minuty. Jezu. Jezu. 20 sekund. Koniec. Koniec! Koniec! Gdzieś 8 sekund. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jest! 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 Tak! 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 Szósta! Jest! O mój Boże! Tak! Graj, graj, kurwa! O! O mój Boże, jest! Wygrałem! Tym razem naprawdę, a nie 4,20, kurwa! Dziękuję! Dziękuję! Jest! Jest! Udało mi się! Tak! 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 Kurwa, jest! Nareszcie! O, wyłączam ten timer w pizdu! O kurwa! Nigdy więcej nie muszę grać we FNAF 2! O! Znaczy pewnie i tak kiedyś zagram, ale kurwa, jest! Jestem wolny! Jestem wolny! Ga!
<laughs> Trzęsę się. O! Jest! Jest! Czekajcie, włączę sobie jakąś pustą noc. O mój Boże. Pustą noc włączę, kurwa. Przepraszam, przepraszam za moje wszystkie wulgaryzmy i... Wy nawet nie wiecie, jak ciśnienie ze mnie zeszło teraz. O w dupę. O w dupę, jest! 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 O! Udało się. O mój Boże. O mój Boże, nagrało się wszystko, nagrało się. Ja. Jednak 13. próba była, kurwa, szczęśliwa. <laughs> Aż się zakrztusiłem herbatą, o Boże. O. O. Przepraszam za moje nerwy. Ale o ja... Nie, dobra, może już nie będę aż tak. Jezus Maria. O, udało się. Udało się. Jezu, koniec! Wymaksowałem FNAF 2 po tak długim czasie. Pamiętam jak... Kiedy to było? 9-10 miesięcy temu? W kwietniu chyba jeszcze. Nie, co ja gadam? Nie, 9 miesięcy temu to było pół roku temu. Czekajcie, nie. Kiedy to było? Rok temu i... No ponad rok temu. Jak się skok blokowałem totalnie. Kok? Co? Kok blokowałem się totalnie. Nie mogłem przejść szóstej nocy. A teraz... Który jest dzisiaj? 27 czerwca 2024 o godzinie 14. Teraz już 42. To około 14:40. Przeszedłem Golden Freddy Mode, wymaksowałem FNAFa 2. To jest koniec tej serii. <clears throat> Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Poczekajcie, jeszcze raz sobie chyba włączę tą pustą noc. Po prostu posiedzę sobie w tym biurze ze wszystkimi pluszakami, jakie tylko są. Plus jeszcze trzecia gwiazdka w menu głównym. Powiem wam, mimo wszystko, nawet mi się podobała ta gra.
Fajna była. Szczególnie jak miałem już dobrą strategię, która wiedziałem, że działa i wiedziałem, że mogę to przejść. <laughs> Oczywiście strategia, której użyłem, będzie... Oj, przepraszam, aż mi się odbiło z wrażenia. Będzie podlinkowana w opisie. Jeśli... Może ja to sobie ściszę, co? Bo zaraz mi coś wyskoczy i się zesram w gacie. Jeśli chcecie sobie obczaić strategię, która jest dosyć nowa i wynalazł ją użytkownik Braden, wszystko wam podeślę w opisie, wszystko będziecie mieli. O Jezus. Nawet nie wiecie, jak się cieszę teraz. Znaczy cieszyłem to się już przed chwilą, ale jaka ulga mnie teraz opanowuje, jak już widzę to biuro, które jest pełne, jest ten Golden Freddy tutaj po prawej. Już po prostu czuję taki luz, taką nirwanę, kurwa, przepraszam. Ja wiem, że pewnie niektórym przeszkadza, że taki wulgarny jestem, ale zrozumcie, że to są takie emocje, że ja nie wiem. To jest koniec. Nie ma już nic, dosłownie. Nie ma już nic trudniejszego w tej grze. Skończyłem. I'm done. Dzięki za oglądanie. I widzimy się w kolejnych filmach. FNAFa 3. I z FNAFa 3 seria. Okej, szczerze nie wiem, kiedy wam to opublikuję, ale jeśli jest to gdzieś pod koniec tygodnia, na przykład w niedzielę, to prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, czyli od poniedziałku do piątku, będę wam publikował odcinki z FNAFa 3, bo nagrałem je już dawno temu i tylko mi leżą na dysku i czekały, czekały tylko, aż przejdę w końcu ten koszmar. Oh. Dobra, już nie będę tutaj smęcił i przedłużał. Po prostu dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie, że byliście ze mną na tej serii. I nie chcę tego przechodzić nigdy więcej, <laughs> ale fajnie było. Podobało mi się. Ja się cieszę. Cześć.